Cześć, jesteśmy G B B C. Potrzebujesz przeprowadzić szkolenie przygotowane specjalnie dla zespołów w Twojej firmie? Jesteśmy w stanie przygotować i dostarczyć doskonałe warsztaty w obszarze sprzedaży i obsługi klienta, negocjacji dla kupców, sprzedawców i menedżerów, komunikacji i kompetencji menedżerskich oraz przywódczych, zarządzania zakupami, strategii biznesowych, O K R, czyli Objectives and Key Results, efektywności osobistej i zespołowej oraz digital marketingu. Wiemy, że znalezienie dostawcy szkoleń to bardzo ryzykowne zadanie. Przecież ryzykujesz niezadowoleniem współpracowników, stratą czasu, stratą pieniędzy, a brak efektów szkolenia oznacza, że nadal musisz szukać rozwiązania. Współpraca z nami to naprawdę niewielkie ryzyko, bo za nami tysiące godzin szkoleń, a uczestnicy twierdzą, że było warto. Nie wierzysz? Porozmawiaj z nimi. Jesteśmy praktykami biznesu, a nie teoretykami. Na salę szkoleniową nie wpuścimy mędrka, który przeczytał trzy książki i chce o nich opowiedzieć grupie. Potrafimy uczyć i trenować. Pracowaliśmy w najlepszych polskich firmach szkoleniowych. Pracowaliśmy z najbardziej wymagającymi klientami w Polsce. Mamy dużo pokory i doskonale opracowany proces przygotowania do szkolenia. Obejmuje on między innymi spotkanie kalibracyjne, pre-worki i post-worki, ankiety przed i poszkoleniowe. Dodatkowo po szkoleniu spotkamy się z Tobą, aby dokładnie omówić wyniki szkolenia i podzielić się refleksjami oraz obserwacjami. Co więcej, rozwijamy uczestników także po szkoleniu. Wierzymy, że szkolenie przyniesie efekty, jeśli praca na sali szkoleniowej zostanie wzmocniona praktyką w świecie rzeczywistym. Uczestnicy otrzymują od nas zadania wdrożeniowe i spotykają się z trenerem po szkoleniu, aby zweryfikować, czy to, czego się nauczyli, naprawdę działa. Dodatkowo pozostają z trenerem w kontakcie dzięki dostępowi do przestrzeni roboczej. Porozmawiajmy. Zweryfikuj, czy możemy coś dla Ciebie zrobić.